Witam Państwa serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka są deklaracje właściwości użytkowych. Co powinno się znaleźć w takich deklaracjach?
Deklaracja właściwości użytkowych musi umożliwić klientowi, użytkownikowi i wykonawcy jednoznaczne zidentyfikowanie wyrobu, jednoznaczne zidentyfikowanie producenta, a także określenie cech użytkowych wyrobu.
Czyli powinny się tam znaleźć jakieś parametry wyrobu?
Tak, w deklaracji właściwości użytkowych znajdują się wszystkie deklarowane przez producenta parametry użytkowe wyrobu.
Czy są jakieś wytyczne, które parametry powinny być deklarowane przez producenta?
Tak, w zależności od rodzaju wyrobu, norma związana z, z daną grupą wyrobów czy z daną grupą zastosowań wyrobów mówi, jakie parametry są obowiązkowe, a jakie dobrowolne do deklarowania przez producenta.
I rozumiem, że te obowiązkowe to są takie, które są istotne przy danej aplikacji produktu.
Tak, z punktu widzenia materiału, jego właściwości, z punktu widzenia również przeznaczenia materiału w konkretnej aplikacji.
A dlaczego powinniśmy wymagać od producentów takich deklaracji?
Deklaracja jest paszportem, jest metryką urodzenia, jest podstawowym dokumentem, który mówi tak naprawdę, co kupujemy, co stosujemy, czego w związku z tym możemy się spodziewać.
Czyli jeśli tej deklaracji nie mamy, to nie wiemy, co kupujemy.
To nie wiemy, co kupujemy. Tak dokładnie kupujemy kota w worku.
A jeśli nie możemy znaleźć nigdzie takiej etykiety, deklaracji, gdzie mamy szukać informacji?
Przede wszystkim należy pamiętać, że prawo mówi, że deklaracja właściwości użytkowych powinna albo towarzyszyć wyrobowi, albo być w bardzo łatwy sposób osiągalna. Jeżeli są jakiekolwiek kłopoty z dostępnością deklaracji właściwości użytkowych, znaczy to, że producent nie wywiązuje się ze swoich podstawowych obowiązków.
Ale mamy to w internecie, na stronie internetowej, czy na etykiecie, na opakowaniu produktu.
Deklaracja właściwości użytkowych może towarzyszyć bezpośrednio wyrobowi, albo być dystrybuowana za pomocą łatwych narzędzi w sieci internet.
A jak to wygląda w przypadku wełny mineralnej?
Odpowiedzialni producenci, tacy jak na przykład zrzeszeni w Stowarzyszeniu MIWO, dbają o to, aby dokumenty, w szczególności deklaracje właściwości użytkowych, były łatwo dostępne dla wszystkich.
Dziękuję bardzo za rozmowę, Państwu za uwagę.